Jak zapewne już wszyscy wiedzą, od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na stacjach paliw popularną do tej pory dziewięćdziesiątkę piątkę zastąpiła nowa, ekologiczna E dziesięć o dziesięcioprocentowej zawartości etanolu, gdzie dotychczas było to jedynie pięć procent. Jednak czy można ją bezpiecznie stosować do motocykli? Na początek powiedzmy, w czym leży problem. W przypadku motocykli mamy silnik o zapłonie iskrowym, często o wysokiej kompresji. W takich silnikach może występować tak zwane spalanie stukowe. Jest to niekontrolowany, samoczynny zapłon paliwa w komorze spalania. Zwiększenie zawartości etanolu do dziesięciu procent niestety to ryzyko zwiększa. Samo spalanie stukowe nie doprowadza do nagłej awarii silnika, ale wpływa na jego szybsze zużycie. Tak więc w przypadku silników o wysokiej kompresji lepiej jest stosować paliwo o zmniejszonej zawartości etanolu. Więcej etanolu w paliwie E dziesięć ma jeszcze jeden negatywny wpływ. Choć sam etanol nie reaguje ze stalą czy aluminium, to w przypadku gdy połączy się z wilgocią, może on powodować korozję. Warto to pamiętać, gdy posiadamy bak paliwa ze stali czy aluminium i odstawiamy motocykl na dłuższy postój, często zimowy, który może spowodować osadzanie się wilgoci na ściankach, a w ostatecznym efekcie korozję.